A w tym filmie omówimy kluczowe różnice między E T F-ami a tradycyjnymi funduszami inwestycyjnymi. Omówimy, jak działają te formy inwestowania, przyjrzymy się kosztom, a na koniec podam przykłady trzech popularnych E T F-ów i funduszy inwestycyjnych, żeby pokazać konkretne różnice. Film jest idealny dla osób, które myślą o rozpoczęciu inwestowania oraz dla tych, którzy szukają przystępnych kosztowo sposobów na dywersyfikację swojego portfela oraz dla tych, którzy chcą zrozumieć, czy lepszym wyborem będą E T F-y czy fundusze inwestycyjne. Czym jest fundusz inwestycyjny? Fundusz inwestycyjny to instytucja finansowa, która zbiera kapitał od inwestorów i zarządza nim na rzecz inwestora. Można to porównać do autobusu, wsiadasz do niego i płacisz swoją część biletu, opłaty, a zarządzający funduszem niczym kierowca decyduje o trasie, czyli o tym, które akcje czy obligacje fundusz kupuje lub sprzedaje. Dla kogo są fundusze inwestycyjne? Fundusze inwestycyjne otwarte, czyli F I O, są dobre dla tych, którzy wolą powierzyć zarządzanie specjalistom i mieć pewność, że ktoś analizuje rynki za nich, zarządzając nimi aktywnie. Czym jest E T F? E T F, czyli fundusz notowany na giełdzie, to coś jak pociąg, który jedzie po z góry ustalonej trasie. E T F-y śledzą określony indeks, na przykład M S C I World, dzięki czemu kupując E T F zyskujesz dostęp do całego zestawu akcji reprezentujących różne spółki. Dla kogo są E T F-y? E T F-y to opcja dla osób, które chcą tanio inwestować, mieć kontrolę nad swoim portfelem i śledzić rozwój rynków, ale bez konieczności aktywnego zarządzania. Rodzaje E T F-ów: akumulacyjne i dywidendowe. E T F-y akumulacyjne to takie, które reinwestują dywidendy otrzymywane od spółek wchodzących w skład funduszu. Dzięki temu wartość Twojego inwestowanego kapitału rośnie, a Ty masz większy udział w rynku bez konieczności podejmowania dodatkowych działań. To jak kula śnieżna, która tocząc się zbiera coraz więcej śniegu, zyski są stale inwestowane, co zwiększa wartość Twojego portfela. E T F-y dywidendowe. Z kolei E T F-y dywidendowe wypłacają dywidendy bezpośrednio na Twoje konto co określony czas, na przykład co kwartał lub rok. To jak mieć sad owocowy, zyski, czyli owoce, zbierasz regularnie i decydujesz, czy wykorzystujesz na inne cele, czy zainwestujesz ponownie. E T F-y dywidendowe są rzadsze niż akumulacyjne, ale idealne dla tych, którzy oczekują regularnego dochodu. Różnice między funduszami inwestycyjnymi a E T F-ami. Zarządzanie. F I O są zarządzane aktywnie, czyli zarządzający podejmuje decyzję o zakupie i sprzedaży aktywów w funduszu, stosowując portfel do warunków rynkowych, czyli reagując na spadki i wzrosty. W E T F-ach inwestujesz pasywnie. E T F odwzorowuje konkretny indeks, a skład portfela zmienia się automatycznie zgodnie z indeksem. Koszty. F I O zwykle mają wyższe opłaty za zarządzanie, ponieważ płacimy za pracę zarządzających.
E T F-y są bardziej ekonomiczne, koszt zarządzania jest niski, ponieważ fundusz jedynie śledzi indeks, a nie zatrudnia aktywnych menadżerów. Płynność i elastyczność. E T F-y notowane są na giełdzie, co oznacza, że możesz nimi handlować w dowolnym momencie w godzinach sesji giełdowej, tak jak akcjami. F I O są mniej płynne, a sprzedaż jednostek może potrwać kilka dni. Koszty inwestowania. Bieżące opłaty. F I O i E T F-y pobierają opłaty bieżące, które obejmują koszt zarządzania i inne koszty operacyjne. Jednak w E T F-ach opłaty te są zwykle niższe, około dwie dziesiąte procent rocznie, w porównaniu do półtora do dwóch procent w przypadku F I O. Opłaty manipulacyjne i prowizje maklerskie. W przypadku F I O przy nabywaniu jednostek często pobierane są opłaty manipulacyjne, czyli jednorazowy koszt przy zakupie lub sprzedaży jednostek uczestnictwa. Z kolei E T F-y mają prowizje maklerskie zależne od domu maklerskiego, wynoszące na przykład siedemnaście setnych procenta, co oznacza, że opłaca się składać zlecenie na większe kwoty. Koszty spreadu w E T F-ach. W E T F-ach dodatkowym kosztem jest spread, czyli różnica między ceną, po której możesz kupić E T F, a ceną, po której możesz go sprzedać w danym momencie. Ta różnica to jest niewielka marża rynkowa, która przy większych inwestycjach może się sumować, choć zazwyczaj wynosi tylko kilka groszy na akcję. Przykłady popularnych E T F-ów i F I O oraz porównanie kosztów i sposoby ich działania. Oto trzy najpopularniejsze E T F-y na rynku globalnym. jeden. Śledzi indeksy M S C I All Country Index World, dając ekspozycję na rynki rozwinięte i wschodzące. Drugie. Odwzorowuje indeks, inwestując w ponad cztery tysiące spółek. Trzeci. Jeden z najstarszych E T F-ów śledzący indeks S and P pięćset, czyli największe amerykańskie spółki. Opłaty za zarządzanie tych dla tych E T F-ów wynoszą od pięciu setnych procent do dwóch dziesiątych procenta rocznie, a przy zakupie mogą być pobierane prowizje maklerskie. Przykłady popularnych F I O. W Polsce popularne F I O to P K O akcje rynku amerykańskiego, inwestuje głównie akcje z rynku U S A z roczną opłatą za zarządzanie na poziomie około dwóch procent. dwa. N N Globalny Spółek Dywidendowych. Globalny fundusz inwestujący w spółki wypłacające dywidendy z roczną opłatą zarządzającą około jeden i osiem dziesiątych procent. trzy. Unii Obligacje Aktywnej Alokacji. Fundusz inwestujący w obligacje dla bardziej konserwatywnych inwestorów z opłatą około półtora procenta. Koszty tych F I O. Opłaty za zarządzanie są wyższe niż w E T F-ach i wynoszą około półtora do dwóch procent rocznie. Podsumowanie. Zarządzanie aktywne F I O versus pasywne E T F. Opłaty za zarządzanie półtora procent, dwa procent F I O versus dwie dziesiąte procent E T F. Opłaty manipulacyjne, prowizje. Opłaty manipulacyjne w F I O versus prowizje maklerskie i spread w E T F-ach.
Stop, tutaj niestety rozładował mi się mikroport i dalej będę nagrywać przy użyciu innego mikrofonu.
Płynność. Niższa płynność F I O versus wysoka płynność E T F. Dywidendy. Zwykle akumulacja w F I O versus wypłacane lub akumulowane w E T F-ach. W opisie znajdziesz plik z listą dziesięciu najlepszych E T F-ów i F I O oraz porównaniem ich kosztów. Pewnie myślisz, że inwestowanie wymaga ogromnego kapitału, ale to mit. Ja zaczynałem inwestować już od stu złotych miesięcznie. Nie musiałem mieć fortuny, żeby zrobić pierwszy krok i zacząć budować swój portfel inwestycyjny. Moje zdanie, co wybrać? Historyczne dane pokazują, że E T F-y często osiągały lepsze wyniki procentowe niż fundusze inwestycyjne otwarte F I O, a jednocześnie generują niższe koszty. Okazuje się, że pasywne, sztywne odwzorowywanie indeksów przez E T F-y potrafią przynosić lepsze rezultaty niż aktywnie zarządzane fundusze. Podziel się filmem z kolegą, wujkiem, siostrą. Pomożesz w ten sposób więcej osobom dowiedzieć się, jak mogą zacząć inwestować. Podziel się w komentarzu, czy inwestowałeś, czy może inwestujesz w E T F-y albo w fundusze inwestycyjne. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do następnego. Cześć!